Lech Poznań niepokonany. Kolejorz wjeżdża, mózg rozjebany. Niebieski z białym na niebie się mieni. To poznańskiego Lecha znak. Nasi kibice są niezwyciężeni. Boi się nas cały świat. Lech, Lech, Lech Poznań. Dziki Menelu, za ten utwór dziękujemy, przyjacielu.
Kolejne motywujące filmy z przyśpiewkami wszystkich polskich klubów pojawią się wkrótce na kanale Dziki Menel, więc jeśli chcesz, żeby twój klub był następny, napisz w komentarzu. Chcesz, żebym stworzył utwór na dowolny temat, przykładowo o miłości Tomka i Marioli dla swojej dziewczyny, lub urodzinową piosenkę dla wuja Stefana? Napisz na adres poniżej. Pamiętaj też o subskrypcji, żeby niczego nie przegapić.
Kolejorz wjeżdża, mózg rozjebany.